Co skłoniło cię do spróbowania sił we freak fightach?
Zawsze byłem pierwszy do bitki, a też druga strona to pieniądze.
Dużo zarobiłeś na freak fightach?
Sporo.
To były chyba największe pieniądze, jakie zarobiłeś. Tak jednorazowo najprawdopodobniej.
Jednorazowo tak. Pierwszą walkę pamiętam, to dla Fejmu chyba walczyłem.
Mhm. Mhm.
To nie były jakieś ogromne super pieniądze.
Ale ile to było?
sto tysięcy?
Mhm.
No to mogłem wtedy wziąć więcej, ale gdzieś tam przegrałem tą pierwszą walkę, dałem sobie z tym spokój, ale gdzieś tam chodziłem dalej na treningi. Gdzieś tam trenowałem i po prostu przyszli kiedyś pewni panowie z Czeczenii do nas do domu. Chcieli, żebyśmy, żeby, żebyśmy zawalczyli, że na tej pierwszej gali co było. Mówię, że, że ja nie jestem zainteresowany, bo nie wiem co to będzie.
Mhm.
Gdzieś tam pojechałem na tą pierwszą galę do Gdańska. Tam gdzie przegrałem tę walkę.
Mhm.
No i podobało mi się, fa fa fajnie to wyglądało. No i przychodzą później, drugi raz. Gala w Krakowie, Tauron Arena. No jak już usłyszałem Tauron Arena i przeciwnika też usłyszałem, to mówię, dobra, to jestem jak najbardziej na tak, tylko dogadajmy gdzieś tam warunki finansowe.
Mhm.
Bo zawsze to było takie marzenie, co nie? Zawalczyć u siebie w domu jeszcze na tej krakowskiej arenie, w której pracowałeś.
Mhm.